Szanowni Państwo, w tym materiale opowiem o akumulatorowej ukośnicy z posuwem Milwaukee M osiemnaście F M S trzysta pięć, którą użytkuję już od ponad pół roku. Na początek informacje techniczne. Pilarka ukosowa pracuje z tarczami o średnicy trzysta pięć milimetrów z otworami o średnicy trzydzieści milimetrów. Wyposażona jest w bezszczotkowy silnik rodziny Milwaukee Fuel, który pozwala osiągnąć tarczą prędkość obrotową do trzech tysięcy sześciuset obrotów na minutę. Zasilana jest akumulatorami systemu M osiemnaście i co prawda producent w dokumentacji dopuszcza stosowanie akumulatorów starszej generacji, to jednak najlepszą wydajność uzyskujemy na tak zwanych bateriach High Output. W szczególności zalecany jest akumulator dwunastoamperogodzinny oparty na trzech modułach ogniw dwadzieścia jeden siedemset, który jest w stanie dostarczyć moc elektryczną na poziomie około dwóch tysięcy watów. Ukośnica wyposażona jest w moduł OneKey umożliwiający połączenie urządzenia z odpowiednią aplikacją mobilną Milwaukee. Jest to dosyć duże urządzenie, waży ponad dwadzieścia kilogramów bez akumulatora. Przy podniesionej tarczy wysokość wynosi ponad siedemdziesiąt centymetrów. Głębokość narzędzia należy ocenić na około sto trzy centymetry, z czego prawie dwadzieścia centymetrów trzeba rezerwować na klasycznie przesuwające się prowadnice. Na plus należy zaliczyć ustawienie silnika, które sprawia, że jego obudowa przy rękojeści jest stosunkowo mała. Szerokość stołu wraz z bocznymi podporami to około osiemdziesiąt dwa centymetry. Bez podpór to sześćdziesiąt sześć centymetrów, natomiast część obrotowa ma średnicę około trzydziestu trzech centymetrów. Stała część listwy oporowej ma wysokość około czterech centymetrów, natomiast rozsuwane skrzydła miejscami sięgają do około trzynastu centymetrów. Ukośnica pozwala nam na uzyskiwanie kątów poziomych w zakresie od pięćdziesięciu pięciu stopni przy obróceniu jej w lewo do sześćdziesięciu stopni przy maksymalnym obrocie w prawo. Możemy również pochylać tarczę zarówno w lewo, jak i w prawo, uzyskując w płaszczyźnie pionowej kąty do aż czterdziestu ośmiu stopni w każdą ze stron. Szerokość ciętego elementu zależy od ustawionego kąta poziomego. Wynosi od trzystu czterdziestu trzech milimetrów przy cięciu prostopadłym i zmniejsza się do dwustu trzydziestu pięciu milimetrów przy cięciu pod kątem czterdziestu pięciu stopni, niezależnie od strony, w którą obrócimy stół. Z kolei wysokość ciętego elementu zależy od pochylenia tarczy. Maksymalną wysokość, czyli dziewięćdziesiąt sześć i pół milimetra, uzyskujemy przy cięciu pionowym. Zmniejsza się ona do sześćdziesięciu pięciu milimetrów przy pochyleniu o kąt czterdzieści pięć stopni w lewą stronę i do jedynie czterdziestu milimetrów przy pochyleniu o kąt czterdzieści pięć stopni w prawą stronę.
Producent zaznacza, że maksymalny dopuszczalny przekrój elementu ciętego wzdłużnie to sto siedemdziesiąt trzy na dwadzieścia osiem. Czas teraz opowiedzieć o samym urządzeniu i jego przygotowaniu do pracy. Oczywiście ukośnica została wyposażona w uchwyt do przenoszenia, mimo swojej dużej masy. Blisko niego mamy bolec, który pozwala blokować tarczę w pozycji pochylonej, na przykład gdy potrzebujemy tego na czas transportu. Wystarczy go wsunąć, gdy tarcza znajduje się w pozycji dolnej. Aby móc unieść tarczę, na przykład do pracy, bolec trzeba wysunąć po uprzednim delikatnym dociśnięciu tarczy w dół. Ponieważ jest to ukośnica z posuwem, istnieje możliwość zablokowania przesuwania się tarczy w kierunku przód-tył. Wystarczy dokręcić pokrętło znajdujące się w tylnej części ukośnicy. Jak wspomniałem, posuw realizowany jest chyba w najpopularniejszy sposób, dzięki dwóm równolegle ułożonym w poziomie prowadnicom. W sprzęcie tej klasy oczekiwalibyśmy, że silnik z tarczą będzie przesuwał się po nieruchomych prowadnicach. Oczywiście mamy listwę oporową, której górne części możemy swobodnie rozsuwać. Wystarczy poluzować pokrętła w tylnej części i dostosować rozstaw tych elementów w zależności od naszych potrzeb. Należy zaznaczyć, że w listwie znajdują się otwory pozwalające na przymocowanie do niej własnej listwy, na przykład drewnianej. Po obu stronach ukośnicy, za listwą oporową, mamy otwory umożliwiające montaż ścisku. Wystarczy go włożyć skierowanego od nas i obrócić o sto osiemdziesiąt stopni. Jednak aby móc to zrobić, górna część listwy oporowej musi być zsunięta. Ścisk można w miarę szybko podnosić i opuszczać w zakresie około dwudziestu pięciu milimetrów, przesuwając go po trzpieniu i blokując bocznym pokrętłem. Jednak pełen zakres regulacji docisku wymaga korzystania ze śruby i mozolnego nią kręcenia. Docisk od spodu posiada gumę, dzięki czemu mniej niszczy drewno. Pozytywne jest to, że nie musimy całkowicie demontować ścisku, niezależnie po której stronie się znajduje, gdy chcemy pochylić tarczę czterdzieści pięć stopni, zarówno w lewo, jak i w prawo. Chociaż ten ścisk nie może być ustawiony zupełnie dowolnie. Na potrzeby wszelkich regulacji niezbędny klucz z jedną końcówką sześciokątną, a drugą typu Torx został umieszczony w tylnej części listwy po prawej stronie tarczy. Przyda się on także do montażu tylnego wspornika, jak i bocznych podpór, które dostarczane są wraz z ukośnicą.
Ukośnica jest chwalona za jedno z lepszych odprowadzeń wiórów. Specjalny gumowy fartuch umieszczony za tarczą ułatwia wyłapywanie urobku. I rzeczywiście pod tym względem pilarka ta wypadała bezkonkurencyjnie w porównaniu do innych ukośnic, z którymi miałem okazję pracować. Odprowadzony pył może trafiać albo do worka dostarczonego wraz z maszyną, albo do podłączonego odkurzacza. Wewnętrzna średnica kroćca wynosi trzydzieści jeden przecinek dwa milimetra, zaś zewnętrzna trzydzieści sześć i sześć milimetra. Jak wspomniałem, urządzenie to zostało wyposażone w moduł OneKey. Koło gniazda baterii znajduje się pokrywa zabezpieczona dwoma śrubami. To tam znajduje się konieczna do tej funkcji bateria pastylkowa C R dwadzieścia trzydzieści dwa. O działaniu funkcji świadczy świecąca się niebieska dioda. Aplikacja OneKey pozwala przede wszystkim na zarządzanie swoimi narzędziami. Możemy przypisywać je do różnych użytkowników, sprawdzać ich lokalizację, a nawet zdalnie zablokować. W niektórych przypadkach możliwa jest też konfiguracja wybranych parametrów samego narzędzia. W przypadku tej ukośnicy jednak tej drugiej grupy funkcjonalności nie ma. Ukośnica przychodzi do nas bez zamontowanej tarczy, jednak jej założenie lub wymiana jest bardzo łatwa. Na potrzeby wszelkich regulacji niezbędny klucz z jedną końcówką imbusową, a drugą typu Torx został umieszczony w tylnej części listwy po prawej stronie tarczy. Przede wszystkim musimy podnieść osłonę tarczy, która sama zablokuje się w pozycji uniesionej i odsłoni śrubę, którą musimy poluzować. Blokujemy wówczas wrzeciono, wykorzystując duży przycisk blokady po prawej stronie tarczy. Śrubę odkręcamy, kręcąc zgodnie z kierunkiem obrotu tarczy. Następnie zdejmujemy element dociskający i możemy już wymieniać tarczę. Założenie tarczy wymaga wykonania wspomnianych czynności w odwrotnej kolejności. Ważne jest, żeby dobrze spozycjonować element dociskowy przed dokręceniem śruby. Ukośnica posiada możliwość regulacji głębokości cięcia. Do tego celu służy śruba z nakrętką kontrującą umieszczona po prawej stronie tarczy. Warto zauważyć tutaj, że mamy odchylaną płytkę odbojnika. Zatem szybko możemy się przestawić między cięciem z ograniczeniem głębokości i bez. W konsekwencji nie musimy każdorazowo w takiej sytuacji ustawiać głębokości, na którą chcemy ciąć.
Aby ustawić głębokość, najpierw najlepiej wykręcić śrubę i nakrętkę kontrującą. Następnie opuścić tarczę do zadanej głębokości. Dokręcić śrubę, w razie konieczności dokonać korekt, a gdy głębokość cięcia jest odpowiednia, należy dokręcić nakrętkę kontrującą. Najistotniejsze w pracy z ukośnicą jest oczywiście możliwość ustawiania kątów cięcia. Jeśli chodzi o płaszczyznę poziomą, to do tego celu używamy dwóch dźwigni i pokrętła znajdujących się z przodu stołu obrotowego pilarki. Instrukcję rysunkową możemy znaleźć na odpowiedniej naklejce na maszynie. A zatem, aby ustawić odpowiedni kąt, musimy po pierwsze odblokować możliwość obrotu. Robimy to poprzez podniesienie górnej dźwigni. Następnie unosimy dolną dźwignię i zaczynamy obracać stołem. Jeśli chcemy, aby ukośnica ustawiła się na jednym z predefiniowanych kątów, wówczas puszczamy dolną dźwignię i obracając stół zablokuje się on na pierwszym napotkanym ustawieniu tego typu. Jeśli chcemy dalej obracać ukośnicę, to musimy znowu podnieść dolną dźwignię. Ukośnica ma predefiniowane następujące kąty po obu stronach: zero, piętnaście, dwadzieścia dwa i pół, trzydzieści jeden przecinek sześć oraz czterdzieści pięć stopni, a także skrajne położenia, czyli pięćdziesiąt pięć stopni po lewej i sześćdziesiąt stopni po prawej. Aby móc płynnie obracać stół ukośnicy bez przytrzymywania dolnej dźwigni, wystarczy po jej podniesieniu przekręcić na przykład kciukiem boczne pokrętło, a potem puścić dźwignię i pokrętło. Jeśli delikatnie spróbujemy unieść dźwignię, wówczas zwolnimy jej blokadę. Gdy ustawimy pożądany kąt, należy zablokować stół ukośnicy poprzez dociśnięcie górnej dźwigni w dół. Muszę przyznać, że blokowanie kątów było wyjątkowo stabilne i nie pojawiały się żadne luzy. W przypadku ustawiania kąta w płaszczyźnie pionowej mamy do wyboru możliwość pochylenia ukośnicy w lewo lub w prawo. W pierwszym przypadku wystarczy jedynie poluzować duże pokrętło z tyłu, przechylić tarczę, aż czerwony wskaźnik pokaże pożądany przez nas kąt, wówczas z powrotem zakręcić tylne pokrętło. Z kolei gdy chcemy pochylić ukośnicę w prawo, to musimy oprócz poluzowania dużego pokrętła przekręcić również mniejsze, znajdujące się tuż obok. Dzięki istnieniu tej blokady możemy łatwo pionizować tarczę, gdy tego potrzebujemy. Aby szybsze i łatwiejsze było ustawianie pewnych szczególnych kątów, na przykład dwadzieścia dwa i pół oraz trzydzieści trzy przecinek dziewięć stopnia, ukośnica po obu stronach wyposażona jest w stosowne płytki. W przypadku pochylania tarczy odbojniki są zlokalizowane symetrycznie po obu stronach ukośnicy.
Jeśli więc chcemy przechylić na przykład tarczę o dwadzieścia dwa i pół stopnia, to wystarczy ustawić odpowiednią płytkę, a następnie przy pochylaniu tarczy odpowiedni odbojnik uderzy w nią, blokując możliwość większego przechylenia tarczy. Wydawać by się mogło, nietypowe kąty, zarówno poziome, jak i pionowe, znajdują swoje zastosowanie przy docinaniu listew sztukateryjnych. Możemy również łatwo pochylić tarczę o dokładnie czterdzieści pięć stopni. To ważne, bo maksymalny kąt pochylenia dla tej ukośnicy wynosi czterdzieści osiem stopni po każdej ze stron. Zatem chcemy ustawić pół kąta prostego, upewniamy się, że śruba uderza w odbojnik w kształcie blaszki. Tym razem jednak interesuje nas przeciwna strona ukośnicy niż ta, w którą próbujemy ją przechylić. Aby uruchomić maszynę, przede wszystkim musimy wsunąć akumulator. Aby rozpocząć cięcie, chowamy wystający przełącznik bezpieczeństwa, a następnie wciskamy duży poprzeczny spust, trzymając za ogumowaną rękojeść. Wraz z uruchomieniem silnika zapala się również podświetlenie miejsca pracy. Możemy też włączyć samo podświetlenie na około dziesięć sekund, wykorzystując do tego specjalny przełącznik z przodu rękojeści. Pole robocze oświetlają dwa ledy. Niestety brak lasera wskazującego linię cięcia. Co więcej, podświetlenie w europejskiej wersji pilarki, w odróżnieniu do amerykańskiej, nie tworzy wizualizacji linii cięcia poprzez rzucanie cienia tarczy. Ukośnica wyposażona jest w funkcję wolnego rozruchu, tak zwany soft start oraz hamulec. Oczywiście nową pilarkę poddałem sprawdzeniu, podobnie jak teraz po pół roku użytkowania. Wszystkie części stołu tworzą jedną płaszczyznę. Listwa oporowa jest prostopadła do stołu, a jej części po obu stronach tarczy również leżą w jednej płaszczyźnie. Górne części listwy oporowej nie wystają nawet po ich rozsunięciu. Sprawdzenia pozycji tarczy względem stołu dokonałem za pomocą kątowników oraz poprzez ocenę kątów cięcia.
Do testów wykorzystałem odpad laminowanej płyty wiórowej. Był to bowiem element, co do którego miałem pewność prostopadłości dwóch płaszczyzn. Jak widać od nowości, pilarka zachowuje kąty. Jedynie przy pochyleniu w lewo, zarówno przy pomiarze kątownikiem, jak i przy sprawdzeniu kąta cięcia wyszło odchylenie o jedną dziesiątą stopnia w stosunku do kąta czterdziestu pięciu stopni. Ja jednak zdecydowałem się nie korygować tego ustawienia. Oczywiście w przypadku istotniejszych odchyłek możliwa jest kalibracja ukośnicy. Jednak w instrukcji producent wskazuje ograniczone możliwości wykonania tego we własnym zakresie. W przypadku kątów w płaszczyźnie poziomej wskazana jest jedynie możliwość poprawy pozycji wskaźnika kąta. Jednak widać, że potencjalnie możliwe byłoby delikatne przesunięcie półokrągłego metalowego elementu ze skalą. Podobnie rzecz się ma w przypadku pochylania. Mamy możliwość wyregulowania śrubami położenia dla predefiniowanych kątów dwadzieścia dwa i pół lub trzydzieści trzy przecinek dziewięć stopnia, a także drugą śrubą położenia dla ustawienia czterdziestu pięciu stopni. Producent w instrukcji nie wspomina, że i w tym przypadku możemy poprawić wskazówki ustawionego kąta. To jednak wciąż mało. Nie wiemy bowiem, jak należałoby skorygować ustawienie ukośnicy, gdyby okazało się, że w pozycji pionowej tarcza nie tworzy kąta prostego ze stołem. Ukośnica spisuje się naprawdę dobrze. Niezależnie czy ciąłem miękkie czy twarde drewno, nie było czuć, że pracuje się z urządzeniem zasilanym akumulatorem. Producent deklaruje, że dla dwunastoamperogodzinnej baterii ukośnica powinna dać radę wykonać do pięciuset cięć listwy sosnowej o szerokości siedemdziesięciu ośmiu milimetrów. Na podstawie moich doświadczeń trudno mi orzec, czy taki wynik można osiągnąć, zwłaszcza że nie wiem, o jaką grubość materiału chodziło. Jednak fakt jest taki, że na pełnym ładowaniu akumulatora mogłem rzeczywiście wykonać kilkaset cięć i bateria wystarczała mi na całe projekt. Mimo wszystko postanowiłem sprawdzić, jak poradzi sobie ukośnica z mniejszym, acz chyba najpopularniejszym akumulatorem M osiemnaście Red Lithium, czyli tym o pojemności pięć amperogodzin.
Mimo że bateria była praktycznie całkowicie rozładowana, to udało się przeciąć kantówkę sosnową o przekroju osiemdziesiąt na osiemdziesiąt. Przyznam, że czuć było, że idzie to ciut trudniej. Nic dziwnego, bo pewnie ten akumulator jest w stanie dostarczyć prawie dwukrotnie mniejszej mocy elektrycznej do maszyny. Na kanale tę ukośnicę można było zobaczyć przy okazji projektu stolika pod tokarkę. Korzystałem z niej do przygotowania połączeń, ponieważ nacinałem bardzo wąskie kawałki kantówki, część z nich była zasysana przez odkurzacz i niekiedy blokował się odciąg. Stąd w efekcie tak duże zapylenie. Przy cięciu większych kawałków praktycznie nie ma śladu po wiórach. Ta ukośnica jest na pewno świetnym narzędziem, bardzo solidnie wykonana, z szeregiem rozwiązań gwarantujących wygodę pracy, z dużym zakresem ustawień kątów, tak w płaszczyźnie poziomej, jak i w pionowej, z możliwością przechylenia tarczy w obie strony. Bardzo dobry odciąg wiórów, można nie stosować w ogóle odkurzacza albo wyposażyć się w odkurzacz bezprzewodowy. Do kilku rozwiązań można byłoby jednak mieć zastrzeżenia w tej klasie sprzętu. Po pierwsze, zastosowanie ruchomych prowadnic do osiągnięcia posuwu tarczy, brak znanego z amerykańskiej wersji rozwiązania wskazującego linię cięcia, czy średnio wygodny ścisk.